Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale. I w dzisiejszym odcinku chciałabym wam troszeczkę wytłumaczyć, co to jest to Star Stable, bo na pewno większość z was może słyszała o tej grze, ale może jej nie ma, i dlatego chciałabym wam ją troszeczkę dzisiaj przedstawić. Zapraszam do oglądania. Dobrze, no to zacznijmy od um, może zadań. To jest, gdybym miała określić jednym słowem grę Star Stable, byłyby to zadania. To by było jedno, jedyne słowo. Zadania to jednak nieodłączna część tej gry, bo ta gra właśnie na tym się opiera. Chodzi o to, żeby robić zadania i tak jak mówiłam, po prostu zadania. Ym, już Wam tłumaczę, o co chodzi z wykrzyknikami na mapie. Czyli na przykład z takim tutaj, albo z takimi tutaj, albo tutaj. No po prostu wszędzie je mam. Żółte wykrzykniki oznaczają zadanie obowiązkowe, które musicie zrobić, bo nie przejdziecie do innych zadań. Yy, natomiast wykrzykniki niebieskie oznaczają zadanie nieobowiązkowe, za które możecie dostać szylingi. Em, a y, i nie dostaniecie nic dla postaci ani dla konia, tylko dostaniecie sobie szylingi. Em, wykrzykniki zielone to znaczy, że musicie tam jechać, aby odebrać zadanie, czyli właśnie szylingi lub rzeczy dla postaci, typu właśnie punkty doświadczenia, czyli P D. Słuchajcie, bo zapomniałam. Dzisiaj ze mną jest kto?
Moderator!
Czemu się jej przypomniałaś?
Nie wiem.
Tak, jest znowu z nami.
Ale tym razem jestem w grze.
Tak, to przyjedź tutaj do nas.
Gdzie jesteś?
Na arenie stajni Jorvik. Tak.
Okej.
Słuchajcie, jeśli chodzi o zadania y, typu znajdź lub podaj coś, ym, znajdź lub...
Ej, tylko y, włącz sobie tryb y, ten dzikiego konia, że- żeby, żeby, żeby widzieć gracza, okej?
Aha, no dobra.
Okej?
To ja wam będę tłumaczyła, tylko sobie coś tu włączę. Ym, I właśnie... I właśnie, i właśnie, i właśnie, i właśnie, i właśnie, i co miałam mówić?
Ja mogę wytłumaczyć, na czym polega tryb dzikiego konia.
To zaraz wytłumaczysz, ale to, to jest taka poboczna rzecz, której raczej nie chciałam tłumaczyć, bo jest zupełnie niepotrzebna do tłumaczenia. No ale dobrze, nieważne, wróćmy do naszych zadań. E, I po, zadania typu podaj coś, znajdź coś. Najczęściej te rzeczy są gdzieś blisko, ale zdarzają się zadania, gdzie te rzeczy są naprawdę daleko. Em, jak nie wiecie, gdzie one są, to na mapie będziecie mieli takie żółte kółeczka. Em, A takim fajnym sposobem...
Nie zawsze się one pojawiają niestety.
No niestety nie. To jest yy, bardzo fajnym sposobem, jeśli na przykład nie wiecie, gdzie jest jakiś wykrzyknik, gdzie jest ta osoba z tym wykrzyknikiem, klikacie sobie tutaj na mapę i zobaczcie, gdzieś tu powinien być ten nasz magiczny piorun z nieba. Tu, widzicie? Taki tam biały. I to nie jest nic ze Star Stable jakiegoś, ym, jakiegoś, jakiś błąd gry, tylko to jest, moi drodzy, włączone właśnie poprzez mapę. Dobra. Ym, no to teraz może kwestia koni, i bo to też na pewno większość osób tutaj przyciągnęło. Konie można kupować tylko i wyłącznie za walutę w grze płatną niestety, czyli koniku, stój, czyli Starcoinsy. Yy, kupuje się je, osobny film zrobię o walutach w S S O i o, ogólnie o kupowaniu. A szylingi, za szylingi Jorvik można kupić teoretycznie wszystko oprócz koni. Um, Szyling Jorvik dostaje się podczas robienia zadania, szylingów Jorvik nie da się kupić, a to było nawet ciekawe. Kupowanie i Starcoinsów i szylingów Jorvik. Hm. Okej, w naszej jakże cudownej grze jest dużo sprzętu. Pełno wszystkiego. Wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego. Jeszcze raz. Wszystkiego. Naprawdę znajdziemy tutaj co tylko sobie wymarzycie. Torbę na siodło, żeby włożyć tam zwierzaka, proszę bardzo. Siodełko, proszę bardzo. Ochraniacze, proszę bardzo. Ehm, te owieczki, proszę bardzo.
Owijki.
Nie ma najmniejszego kłopotu. Yy, coś na włosy dla postaci, też nie ma kłopotu. Ogłowie, kantary, wszystko jest, czapraczki. No zobaczcie, ile tutaj jest tych zakładek z rzeczami dla konika. No po prostu szok. Możemy również sobie tu wybierać kolory, na przykład niebieski bym chciała. No i tu się pokazują rzeczy niebieskie. No i mamy tutaj również rzeczy oczywiście dla naszej postaci, która nie została pominięta. Ale ładna bluzka. Przepraszam. I do tej bluzki te spodnie. Dobra, zakupy się później zrobi. E, teraz chcę wam wytłumaczyć. I możecie kupić to, w sensie powiedzmy tą rzecz bym chciała kupić, a to jej na przykład nie da się kupić za te, te. O, tutaj się widzicie tą rzecz, czyli em, rękawiczki. Da się kupić i za czterdzieści starcoinsów, i za cztery tysiące szylingów, więc macie, w niektórych rzeczach tylko się tak po prostu nie da mm, kupić za szylingi, ale miejmy nadzieję, że to nie sprawi wam jakiegoś problemu. Startowo, jakby, że tak powiem, startowo przy zalogowaniu do gry dostaniemy takie brązowe spodnie, one były takie No nawet ciężko określić jakie. Takie niebieskie rękawiczki, yy, czerwoną bluzkę, no czarny kask. No i oczywiście przed wejściem do gry wybieramy sobie naszego startowca i wygląd naszej postaci, czyli długość włosów, kolor włosów, kolor oczu, kolor ust, no i takie rzeczy. No, konika, czyli potocznie zwanego w Star Stable startowca, czyli konia, od którego się startuje grę, możecie również sobie wybrać. Ja tak mam konika i jeszcze startowca. Yy, I powiem wam taką ciekawostkę, pewnie większość z was tego nie wiedziało, więc mam nadzieję, że jeśli nawet czegoś nie, wie, nie wiedziałeś w tym filmie, napisz mi w komentarzu, czego nie wiedziałeś, na pewno przypnę ci serduszko. Em, o, przyjechała Lunar. <laughs> Nie zauważyłam cię, sorry. Em, tak, ładnie się teraz położysz, oczywiście, tak jest. Em, em, powiem wam taką ciekawostkę. Startowce można kupować za Starcoinsy. Nie, to naprawdę nie jest żart. Konie te można kupić, już teraz mi wypadło z głowy gdzie, ale można je na pewno kupić. Ym, jest to jo Jorvik gorącokrwisty, tak się nazywa ta rasa naszych startowcy.
U Ferdynanda je chyba można kupić.
Ym, u Ferdynanda i gdzieś jeszcze. Ferdynand, wystawa Ferdynanda jest koło po Portu Pinta. Fortu Pinta, przepraszam was bardzo, myli mi się. Ym, I te właśnie startowce można właśnie kupić, ale można je kupić w nietypowych maściach. Czyli w takich maściach, jakich je można kupić, nie są one dostępne przy wybieraniu ich, że tak powiem, do gry, nie? Ym, no i moim zdaniem jest to bardzo ciekawe. Kosztują one siedemset pięćdziesiąt starcoinsów albo osiemset pięćdziesiąt, chyba siedemset pięćdziesiąt. Ym, no i jeśli ktoś, komuś się podoba ta rasa i jej animacje, no to nie stoi nic na przeszkodzie, żeby ją sobie kupić, ale no niestety za starcoinsy. Tak jak mówiłam, starcoinsy i kupowanie starcoinsów i kwotę, za którą można kupić starcoinsy, poruszę to w zupełnie innym odcinku. Nie będę teraz tego na chama tutaj wpychać. Ym, tak. Więc co mogę wam jeszcze powiedzieć? M-, poruszyłam temat koników.
Może powiemy coś o naszych koniach aktualnych.
Koń... W sensie możemy, bo jednak to są... Koń Lunar jest inny niż zwykły koń i może zaraz ona powie o nim kilka słów. I ja siedzę na Arabie trzeciej generacji, a Lunar siedzi na...
Dzikim koniu jorwickim.
Tak, stań tu koło, o właśnie. Em, jest to koń... E, czekaj, może tak to po, po, tak wytłumaczę, tak o. Jest to koń e, inny z nowymi animacjami, koń dostępny, że tak powiem, jorwicki, no czyli z Jorwiku. Jest to dziki koń, Ma zupełnie inne animacje niż każdy koń. Zwykły koń, nie dziki, czy powiedzmy taki mój Arab, nie ma takich animacji jak koń dziki, ten koń orwicki. O, właśnie popatrzyłaś w tą stronę. Em, no i one są dostępne w różnych maściach. One są dostępne w Mistfall i w tym, jak to się, w Valedale.
Nie, w, mis w Mistfall, dokładnie w Dzikim Lesie, a w, no, w Valedale, no.
No to może teraz powiesz kilka słów o swoim koniku.
E, czyli tak. Jest to maść gniada, tak? Dobrze mówię?
Tak, tak.
Em, <laughs> kosztowała ona dziewięćset pięćdziesiąt Starcoinsów. Mam już trzy takowe, tak, uwielbiam je. Mogę założyć sprzęt, który do niej mam aktualnie. Miałam na sobie przed, przed chwilą kantar. Taki leśny, bym mogła powiedzieć.
Właśnie z dzikiego lasu.
E, właśnie z Dzikiego Lasu właśnie. I też taką maskę wojowników, jeśli ktoś ogarnia fabułę. Pewnie nie, niektórzy ogarniają.
<laughs>
E, może przejdźmy do animacji. Możesz pokazać, jak sobie idę.
No to pokażę, jak sobie idziesz. Kusik. No tak weź jeść.
I galop.
Weź tak jeść koło mnie, bo ja muszę obracać tylko kamerę teraz.
Okej. Zatrzymywanie się i... Może mogliście już yy, wcześniej zauważyć zębowanie, ale w tle.
<laughs>
Bo mnie nie zauważyła.
Ja? Nie zauważyłam.
Bo stałam za tobą.
Nie widziałam cię. I ostatnia animacja, którą włącza się poprzez wciśnięcie spacji, jest to...
Kładzenie się, po prostu. Konik się kładzie, po chwili siada.
Jak piesek. No właśnie tak.
Piękne. <laughs>
Tak. No to chyba tyle byś chciała powiedzieć o nim, nie? Nie?
A i jeszcze doczytałam, że te uszka to są właśnie od wiewiórki, tak jakby.
Serio?
Mhm.
Oho.
Więc taka ciekawostka. Są to konie magiczne.
No.
No, no, no skończmy temat.
Okej, no to teraz, teraz ja omówię moją.
A i nie, nie, nie mogą posiadać um, ochraniaczy ani owijek, ponieważ mają szczoty pęcinowe.
Ani owiek. No bo mają szczoty pęcinowe. Tak jest. No to i...
Czyli te włosy w nogach.
No, ktoś tutaj nam wjechał. Jesteś na filmie?
Na fryzie i ma te rogi.
A to ty nie jesteś? Aha, no.
Dziwne. Czekaj, sprawdzę z ciekawości, ile one kosztują.
Mm, więc ja, słuchajcie, siedzę sobie na siwym arabku trzeciej generacji. Mam trzeciej generacji arabki dwa, mam tego siwuska i mam karego, który stoi y, w mojej stajence Bożej. Ym,
Ja takowego też posiadam, tylko że myszowate, myszatego, przepraszam.
myszatego. No, szarego.
My...
Powiedzmy, że szarego.
Tak.
No to przejdźmy.
Dobrze, mogę go przeprowadzić.
Możesz go przeprowadzić, jak chcesz. E, weź go tam wyjmij.
To. See ya!
No. E, tak wygląda stemping. Stemping. Step, stemping.
<laughs> Stemping.
Stempik.
Stemping.
Stemping. Step. <laughs> Każdy wie, o co chodzi. Stempik. Stęp. Po prostu stęp. Później przechodzimy do kłusika. No jest on taki delikatny.
Albo mogę koba wziąć.
No możesz też go wziąć, tak, żebyśmy tak troszeczkę tylko raz omówimy, tak zupełnie troszeczkę. Ja moich wszystkich dzisiaj nie wyjmę, bo ten filmik będzie trwał za długo stanowczo. Ehm, no. Nie, nie, nie śmiej się tak.
Ludzie, gdyby ona wyjęła swoje wszystkie konie, to przecież one by się w stajni nie zmieściły, w korytarzu.
To... Nie, wy byście tutaj siedzieli na tym filmie ponad trzy godziny, jak ja wyjęła wszystkie konie. Tak wygląda wolny galop. Taki spokojny, gładki, w sensie, uuu, tak wygląda galop. A tak wygląda cwał. Wow, oj, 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 wjechałam spoza areny, moi drodzy. No właśnie, przy okazji wam pokażę teraz to szybkie zatrzymanko. Proszę bardzo. Takie zupełnie takie leciutkie. Yy, zadębowanie mogliście już zauważyć. Nie jestem z niego zbyt zadowolona, ale może być. I animacja, uwaga, to jest po prostu hit. Chcecie zobaczyć tańczącą parówkę? Proszę bardzo. I możecie sobie tuptać.
Tańcz parówkę.
No możecie sobie tuptać tańczącą parówką. Dlaczego chceć, chceć, chcieć od życia więcej? Na Araby każdy sprzęt jest dostępny. Ehm, wszystko jest dostępne. Tak, i to chyba wszystko na temat mojego Arabka, moi drodzy, bo nie mam co więcej.
A czekaj, jadę z kobem. Czekaj, czekaj, czekaj.
I jeszcze Lunar przyjedzie na kobie irlandzkiej. Ja mam takiego, tylko że Izabelowatego to jest mój ulubiony koń w S S O. Nie będzie nigdy lepszego. Nie będzie. Nie. Mogło mi się podobać, ale Izabelek to jest po prostu wszystko.
Bóstwo.
Wszystko, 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 wszystko.
Bóstwo.
Więc teraz czekamy na Lunar, która zaprezentuje nam koba irlandzkiego. Ym...
Niestety nie posiada żadnych animacji ten kobik.
Kubik? <laughs>
Tak, Kobik Irlandusz.
Kubik Irlandusz.
Boże, co my robimy na tym filmie? Słuchajcie, ym, jeśli kto, komuś nie pasuje Lunar, to niestety mogę kogoś nie zadowolić, ale nie, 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 nie pozbędę się jej, <laughs> przykro mi. Ym, o, przyjechała.
Dzień dobry. Przyjechałam na tak zwanej chmurce.
Tak, to jest chmurka. No to proszę bardzo, zacznij jeździć o, dookoła mnie i pokazywać animację. Tak wygląda wstęp. Tak wygląda kłus. A tak wygląda wolny galop. Przez chwilę się coś zawiesiło, ale już jest okej. Ten, tą, tą maść tego kobika możecie kupić sobie w Valedale. To jest chyba szybszy galop, galop, nie?
Ale dajmy. Mhm.
No to to jest szybszy galop. A to jest najszybszy, w sensie cwał.
Ech, nie wyrobię zaraz kółka.
Wyrobisz, wyrobisz.
Zaraz wjadę w płot.
No cóż.
A i skok. Bądź.
<laughs>
Wyjaśniam pojęcie, dlaczego nazywamy ją chmurką. Patrz na grzywę, drogi widzu.
I na te szczotki pęcinowe.
Tak.
I nazywa się po prostu Rain Cloud. Więc też tak ją nazywamy. A pokaż, a dębowanie pokazywałaś? Nie pokazywałaś. No takie... Nie, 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 nie. Um,
Taki nie, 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 nie.
e, ja, ja, a ja bym chyba pokazywałam skok, czy nie? Jeśli nie, to bardzo przepraszam.
Chyba nie.
No tak wygląda.
Mogę się z rycykiem przyjechać.
Dobra, poczekaj, to nie jest film pod tytułem Lunar wyjmuje wszystkie konie ze swojej stajni i opowiadamy o nich, jakbyśmy nie umiały opowiadać.
Możemy zrobić y, film ciekawostki o naszych koniach.
Tak, możemy zrobić. Mój tata właśnie przyjechał, więc jak tu wbije, to go wywalę. Yy... <laughs> Przepraszam, tato. Um, możemy zrobić film, ale to nie w tym filmie, że tak powiem. Czy coś można jeszcze wyjaśnić o S S?
Możemy zrobić film, ale nie w tym filmie, co?
Jakbyście słyszeli jakiś motor, to y, mój tata...
Boże, ale to słychać mocno. <laughs>
No to powiedz mojemu tacie, żeby zmienił motor. Pozdrawiamy tatę z moim, z, z bardzo głośnym motorem. Chciałam powiedzieć, pozdrawiamy mojego tatę z, bar- z bardzo moim głośnym motorem. Dobrze, więc my już skończymy tą jakże okropny film. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Ale czekaj, bo do mnie dzwonią.
Wycisz się. Wycisz się. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, napiszcie komentarz, że chcecie więcej odcinków z takiej serii. Ja i Lunar, która poszła po do niej słoniny, żegnamy się z wami. Do następnego. Bajo, jajo.